Panego, ja wiem, że w LFS-ie cię złoiłem, ale ty mnie złoiłeś w NFS-ie, więc... Jest 1-1, no.
O, dobre, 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 o, to było dobre. Trochę z przypadku, ale dobre.
No i w ogóle śmiesznie wyszło. Bo ten stream to jest pierwszy raz, kiedy ja te pedalsy jakkolwiek pokazuję, że je mam.
Że co?
To śmiesznie wyszło, bo ten stream to jest pierwszy raz, kiedy ja kiedykolwiek publicznie pokazuję, że takie pedalsy mam teraz.
Że co masz takie?
Takie pedalsy.
A.
A mam je przecież półtora roku już.
A to co, gdzieś, nie wiem, na fejsach się nie chwaliłeś, że tego, że nowy zmieniasz pedalsy, czy coś takiego?
Prywatnie chyba komuś, ale publicznie chyba nie.
Nie, mówię prywatnie w sensie, że na socjalach.
Na socjalnych chyba właśnie nie było. Chyba coś wspominałem, że będę pisał jakiś ten, ale tak to chyba za bardzo nie było.
No bo pamiętam to, że właśnie wspominałeś, że tego.
No coś tam było wspomniane. Nie wiem, czy na grupie jakiejś jednej nie było. Ło! Trzeba będzie w końcu nagrać.
Ten, nieważne jaki czas będzie ten onboard będzie do nagrania.
<laughs> Do wycięcia.
Tak.
Szkoda, że kurwa na Twitchu nie idzie obraz, bo z Twitcha byłby lepsza jakość, no ale chuj.
Tak?
No.
Okej.
Bo YouTube jest tak, że on nie pozwala mi próbować większej rozdzielczości niż 720p.
Okej.
Mimo że Twitch pozwala mi zrobić to full pełnej jakości, jeszcze z ładnym tym, dlatego że na Twitcha leci lepszy bitrate jeszcze. Czyli tam bitrate to jest ten, aha.
Uwaga, wrzucam piątkę.
Dobra.
Ho!
Bitrate to jest jakby przepływ danych, nie? Im większy bitrate, tym lepsza jakość, bo jest więcej danych obrazu. Jeżeli jest za mało bitrate, to jest duża rozdzielczość, to się rozmazuje wszystko. Tak to działa jakbyś chciał wiedzieć.
Okej.
Takie nerdowskie techniczne aspekty.
O kurde, ten zakręt spieprzyłem, ale szło mi ładnie.
No ten hamulec jest kurwa zabawny. Bo teoretycznie tam są trzy liniowe sprężyny.